Siemaneczko, kłaniają się I Like Spam.
Jepson.
Ósmy odcinek.
Tak, witamy w ósmym odcinku z naszej serii Dead Space jedyneczki.
Rozdział trzeci.
Rozdział trzeci. Tytuł nie pamiętam jaki. Tam było w zapisie. A dobra. I co?
Coś z kursem, chyba zmiana kursu, coś takiego.
Chyba tak.
O! Lubię takie miejsce.
Próżnia i chyba brak grawitacji, jak widzę.
Jakiś zasobnik tlenu mało.
Przyda się.
Może tam? Hops, hops.
Zobacz, gdzie masz iść. Dobra. Aha.
Czyli...
Czyli tu.
O, jakiś stworunia.
<laughs> To i fajnie, bo nie...
Ale leci, ale leci, ja nie mogę, ale poleciał do mnie.
Się rozpędził. Dobra, weź go patrz. Jeszcze jedna rączka.
O ty, ty.
O, widziałeś jak się... Dobra, poleciał.
No ale taki...
Trochę się o ciebie zawiesił.
Twardy.
Dobra.
Dobra, bo mi tlenu jeszcze braknie.
Skach, hopsaj. A, 40 sekund jest. To tutaj?
Taka jakaś fajna powłoka, no. Z złej strony chyba.
Ola Boga, ola Boga.
Lecimy dalej.
Tak jest. Co dalej tlenu?
Pół minuty. No, bo jeszcze muszą się... Nie, pół minuty.
A no, spadło. Coś tam z przodu. O, coś głośno.
Coś głos. Troszeczkę. Nie wiadomo w ogóle, średnio to jest. Aha, schemat, to spoko. Będziemy sobie mogli...
Schemat dostępu schemat? Mhm, fajnie.
Będziemy sobie mogli zrobić średni zestaw medyczny.
Fajnie. Patrz, co tu.
Jeee.
Pamiętasz tą mackę taką łe, co cię chwytnęła?
No. Aż mi takie ciaruny przeleciały.
Tutaj całe tego jest.
Słyszałem to głównie.
Tam masz iść. Dobra.
Chodź tutaj.
Wiedziałem!
Węzeł mocy będzie tutaj.
Co?
Węzeł mocy.
No, mam głową. Dobrze, że poszedłeś tutaj. Przydało się.
Zaraz coś wyskoczy.
Nie.
Staknie. <laughs>
<laughs> Mam nadzieję, że tego teraz nie słyszeliście.
Nie mam nadzieję, że słyszę. To był fajny dzień.
No fajny dźwięk. Dobra. Jak...
Dobra, klik ten dziennik tekstowy.
I keep ten dźwięk. Co może słyszeliście, może nie. Nie masz tego już.
Nie mam mocy.
Nie masz mocy? <laughs> Nie masz chyba miejsca.
Strzeliłem w to i się otworzyło i zaraz pewnie z tym jakiś stworek wyleci.
Tak się odwrócisz pewnie to wyjdzie.
Nie, tam na razie nie ma. Jest takie oblepiony tym gównem całym.
Te. No.
Patrz, jak on idzie teraz.
Nie możesz biec?
Nie, on idzie tak jakby w jakimś gównie wchodził.
Głównie. Co to? Window. A to tędy masz iść?
Winda, mamy windą? Siur, windą.
Window.
To powiedział tutaj.
<laughs> Jezu! Co za człowiek. Znowu ta kratka taka.
Strzelę jeszcze raz i wyskoczył na mnie ze stron dwóch.
I tak.
Dwa.
Dzięki.
This is Temple. Screw the engine. I can't restart it by myself, and with all the other shit going on, it's obvious this is sabotage.
A ja sobie poczekam. Pieprzyć silnik.
I'm heading for the bridge, and then I need to find Elizabeth. I gotta get her off this ship. It's not safe.
Dobra jest.
Dobra, leć.
Windą, w dół, tam jak jakaś coś.
Na dół. Na dół. Glut. <laughs>
Kurwa, jak to obleśnie wygląda.
To ogólnie cały tutaj jest.
Pewnie będzie boss, z którym będziemy walczyli pod koniec tej gry.
No raczej.
Dużo takich małych, fajnych pomieszczonek jest, które mogę to coś pozbierać. Ale na razie jeszcze nie było żadnego.
A tu jest krew.
Nie wiem, czy mam to walić w te, czy nie walić.
No to masz nadzieję, że coś na ciebie wyskoczy.
Dokładnie.
Zapełniony ekwipunek.
Czy nie, chyba nie mamy, nie potrzebne.
Mógłbyś życie sobie teraz trochę stegować. Tą kreskę zawsze więcej.
Nie mamy chyba też. No.
Nie mamy?
No, poczekaj, wypieprzę to. To.
Mało dostępnych tlenu? Dobra.
I sobie wezmę tą apteczkę.
<sighs> Dawaj.
Zawsze ci pomoże, nie?
Nie włączyliśmy stopera.
Ale to i zrobimy tak samo jak przy ostatnim odcinku, czyli będziemy patrzyli na save jeszcze raz.
No zależy, gdzie będzie następny save. <gasps> Dobra, leć dalej. Słyszałem jakiś dźwięk. A, robaczki.
O Jezu, te małe gówno.
Gdzie to jest?
Będę brał tą broń. Tam będzie mnie to malować.
Gdzie one?
Nie wiem. To się wszędzie latają.
W środku tam pewnie będą.
Rano było.
Ale ich nie.
Ja się boję.
Tędy masz iść?
O, to tam.
O Jezus!
Boję.
Oj, a co pobiegł? Prawo może.
Boję się tego.
Gdzie on pobiegł?
Nie wiem, gdzie to było.
To dziwne było.
Było dziwne, <laughs> dokładnie.
Ja bym, no właśnie, ja bym się nie odwracał plecami.
Patrzę tylko zagięte.
Dobra, leć tą windą, bo...
Inne.
Jeszcze niżej. To jesteś na samym dole.
Sam dół.
Mały robaczek.
Dostało.
Wszędzie to gówno jest.
No. Łe.
Dobra, idź. Gdzie ty idziesz?
Szkoda, że trochę na nie. Szukam czegoś.
Co? Nie.
A może pójdziemy tam, bo już kiedyś mieliśmy takie miejsce, nie poszliśmy. To już teraz pójdziemy.
Dobra, teraz pójdziemy. Niech ci będzie. Ciekawe, co tam będzie.
Tak.
No to kurde. Itemy. 5 kredytów i nie tylko.
Kredyty. Czyli ten zestaw medyczny? No czekaj, to ja pierdzielę.
Nie wiesz co brać.
Kredyty chcę na razie.
Schemat.
Ostrzy rozpruwacza. To nie jest energia atomowa.
Weź.
Czekaj, co coś trzeba wypieprzać.
Coś wyrzuć, na pewno.
Tak, odejdę trochę stąd, żeby mi się tam nie wrzucało niepotrzebnych miejsc.
Dobra, teraz. No to tutaj już mogło być.
Dobra.
Tą energię plazmową mamy w cholerę.
Wartościowy komponent elektroniczny. Sprzedaj go w magazynie zachodu. No to lecimy, bo nie będzie nam aż tak źle. Albo czekaj, energię plazmową.
Dobra, to ja bym tę energię plazmową wziął.
Nie wiem, może jakiś schemat ci się nie przyda. Schemat.
Jeśli nie zostało paliwo do miotacza.
Dobra, weźmiemy na razie może jakąś.
A jak na razie...
Średni zestaw medyczny, jakiś schemat tam jest.
Bo nie mogę doczytać. <clears throat> No, co bierzesz?
Kurde. Ostrze rozpruwacza. Weźmiemy to? No i dobra, i lecimy.
Bierz. Ja bym.
Straciliśmy jeden ten mocy, ale dobra, to jeszcze jakieś pizzy.
I tu jeszcze jakieś drzwi.
Tam to jest winda.
Znowu to.
Ostatni.
Znowu masz nadzieję?
Niepotrzebna nam stacja.
Trzeba ten...
What to?
Było chyba w tym.
To było jakieś stwory.
No. Ty pamiętaj, że teraz jak w magazynie będzie... W magazynie można sprzedawać, tak?
Ale no chyba.
Trzeba posprzedawać. Też wiesz. Aha. No i co to było? Dobra, weź to sobie.
No, się zgniotło.
Ze sloway. Gdzie zapis? Gdzie zapis? Maluszki i ten.
Tak.
I tak. Jeden maluszek na dole.
Dobra, o.
Właśnie też chciałem ci powiedzieć, że twoja ukochana ta, jeden ten jest.
Wow! Dobra.
Znowu pojemnik. Wybuchający. Zapis.
Sawę.
Sawę, zobacz najpierw ten tego, wiesz. 55.
Siur. 8 minut.
I lajcik. Do następnego zapisu chyba damy radę.
Na luzie.
A to co to znowu za jakieś te pewnie.
Big drzwi. A takie jakieś siarskie drzwi. Nie dam ci go. Kurde. On ciągnął to coś.
Za daleko. To coś. Jakieś zwłoki.
To jest jakiś pokład?
No, taki główny chyba. Dużo ich tu jest ogólnie.
Czuję. Czuję to napięcie.
Tego miota nim jak szatan.
<laughs>
<laughs> No pada tego. <laughs> Na środku.
Jakie mam usta?
No i podziękował. Nie mam.
Jeszcze jeden z przodu.
Jakiś gruby.
No, jakiś inny.
Out of ammo.
A już nie masz do karabina?
Nie.
Szkoda. Gdzie masz w ogóle iść?
Już mamy.
Dalej, żyję. Weź mu w łapę.
No to się na ulicy, no. Bo one potrafią być denerwujące i potrafią zaboleć.
No.
Tak go podniosłem.
Ty patrz. One go jakby przesuwają.
No.
Są jeszcze maluszki? Co?
Tak chciałem, żeby na mnie nie wyszło, żeby nie trafiłem.
Dobra. Jest na tobie.
Coś z niego wpadło, coś dobrego. Złoty półprzewodnik.
A nie żółty?
A nie wiem.
Co to jest?
To jest to, co do czego mieliśmy dojść.
Proce to... Zapłonę.
Będziemy to... Gdzie?
Tak, pewnie. Słyszę jakiś...
Ale pewnie jak coś, no to...
O jest!
Ale się skrada, ja go nie...
Printer, jaki? Tak, też tak sądzę. O Jezus, ten to cię...
O, jeszcze jeden.
Jeszcze dwóch.
Ja pierdzielę. Skąd to się bierze?
Co to było?
No oni skaczą, ja nie mogę.
No to ten jeden tam skakujący, skakający.
To jest...
Skaczący. Dobra, ale zwłok!
Ło!
Szkoda, że tutaj się expa nie dostaje.
<laughs> Było tego trochę.
Kredyty miałeś.
Dobra, czekaj.
Co? Coś się trzęsie.
Dobra, never mind.
Co?
Nic, bo myślałem, że mam zestaw statek.
Teczkę? A. Silniki odpalone. Weź tam kredyty miałeś. Teraz
Idziemy. O Jezu, coś tam nie, to źle. Gdzie mnie było?
gdzie w ogóle masz? Co to? O! Dużo.
No.
Pójdziesz na górę?
Nie wiem, w dół, ale pójdę na górę.
Tak jak zwykle. Kredyty.
Coś pewnie odbierze jest.
Odjeżdżam, tak. Nie trafiłem. Kredyty wziąłeś?
Mhm.
Dobra.
Dobra, silniki odpalone jak stąd.
To wyjdź stąd chyba masz.
Trudno.
Lecę, bo chcę. Dobra.
Zostawię. Zostawię.
Tędy?
Przydałby się jakiś magazyn. No ten to jest. Save!
It's working. We're online and
No ty.
To był safe.
functional.
<laughs>
No bo tylko poleciliśmy do góry.
Finally, some good news. Get a tram to the bridge, Isaac. I'm going to take us back into a geostation.
Wait, wait, we're not safe yet. Ship's asteroid defense system is offline. On the way up, the ship's going to pass through a debris field thrown up from the planet crack. We'll be ripped to pieces unless you restart it.
God damn it! I'll start working on it from here. Isaac, meet me at the bridge. You can do more good here than I can.
A mostek? Skało drogi chyba.
No trochę będzie.
Ile? Ile?
Dokładnie to jest. Dobra, lecimy dalej.
Ile?
12 minut. Polecimy coś do 20 może dociągniesz.
O jest. No. No mam nadzieję, że zapis będzie. Teraz na mostek masz iść, jak mi się zdaje, a to jest kawał chyba.
Tam.
Nie, tam. Cały statek.
Wszystko jest do zrobienia, spokojnie.
Cały statek do przejścia.
Fajne tereny, podobały mi się tam.
Co?
Podobały mi się tamte tereny, tak pozawijane.
A. Tylko to tam co ta twoja ta skrzyneczka. O bo. To przeładowanie.
Bo miałem zero naboi, to trzeba było.
Życie to mi się przydało.
No i nic tylko.
No tu byłeś.
Ha, dobra, come on.
Tutaj startowałeś dzisiaj.
Tutaj też będzie save.
Tak. Masz save. Co zapiszesz?
To im częściej, tym lepiej, kurde.
Może i tak.
Dobra, jest, mam jakiś.
O Jezu!
Wow! Czemu ty mnie przy save atakujesz?
Ale... I warsztat jak coś ma. A mnie zaskoczył tak ten tego.
Skuban. To jest taka jakby nasza baza, a nas zaatakował w naszej bazie, skuban.
Masz tam magazyn, tak w ogóle? Nie, to nie jest magazyn.
Magazyn. Może coś zainwestujemy, coś.
Sprzedamy prędzej.
Ty, tych schematów nam wszystkich pobrało, bo dawno to nie było pewnie.
Jezus. No.
Ostrze rozpruwacza.
To jest kup.
Amunicja do rozpruwacza, aha. A rozpruwacz.
Kredyty 36 tysięcy. Ale dużo mam.
Zdalna piła przemysłowa.
Tak? Zdalna piła przemysłowa.
Możemy to?
Może najpierw sprzedaj coś.
Średni coś tam. Piwo miotacza.
Amunicja.
Nie.
Nie.
Tak wygląda.
Półprzewodnik? Nie.
To sprzedaj w magazynie.
Złoty. No.
Znaczy sprzedajemy.
No sprzedajemy.
Złoty.
Złoty. Mały zasób. Medyczny mamy.
Tu sobie weźmiemy, użyję to. Stelaż linowy, amunicja do pistoletu linowego. My nie mamy w ogóle pistoletu linowego.
Weź to sprzedaj.
Dobra.
Piwo rozmowa i karabin szacunek jest git.
I może coś kupimy, czy nie?
Okej. Kupimy. Tylko jeszcze...
Co?
No dobra, kupujemy i kończymy.
Broń? A no, akurat będzie.
To będzie tak. Pistolet dynamit, nie, miotacz ognia, rozpruwacz.
Nie. Rozpruwacz.
Albo miotacz ognia.
Jakoś mi się bardziej rozpruwacz tak <laughs> fajnie kojarzy.
Tak, żeby rozpruwał.
To pewnie na bliskościowe jaka broń jest rozpruwacz. Ostrze
4 sztuki.
Ilość to jest... Jak to?
34 naboje, czyli to nie jak to będzie działało.
Nie wiem.
A miotacz ognia? Ile miotacz ognia? 25.
Paliwo do miotacza jeszcze trzeba kupić. To
A tak samo z tym będzie.
węzeł mocy można kupić.
To co kupujemy?
No co ty chcesz?
Miotacz ognia może? Rozpruwacz, jak ja widzę, że ma 4 naboje, to nie wiem, jak to będzie działało. Chyba, że będzie tak nawalał wszystkich w ogóle takie.
No dawaj ten miotacz.
Dobra.
11 kasz. O Jezus, jak to boli.
Dobra, jest, nie mamy nic.
I amunicja. Dobra, i teraz testy.
Kupiłem 50.
<laughs> Była trójka, prawda?
Czwórka.
Czwórka.
To aż tak daleko leci, fajne.
No.
<laughs>
Fajna butla, taka, ten tego.
Takie małe jakieś, dobra.
Ciekawe jak działa na stwory.
Dobra. Nie ma co. Dobra.
Dobra.
Save. Aha, jeszcze może jakiś ten.
No, save, save. Co?
Jak to ma?
Co?
Nie magazyn.
Co?
To takie drugie. Warsztat.
Warsztat? A tutaj nie wiem czy był. Tutaj chyba nie było warsztatu. Tak mi się...
Jesteś pewien?
Tak.
Taka fajna baza i nie ma warsztatu? Co za...
No nie było, było tylko ten magazyn.
Dobra.
Dobra, kończymy.
Dobra, save'amy.
Kończymy. Kończymy, kończymy.
Jakieś ponad 15 minut, może troszkę coś koło tego. Bo myślę, że będzie odpowiednio, co nie?
Ech. No odpowiednio. Dzisiaj nawet spokojnie było. <laughs> Nie, to była jedna rozmowa.
No, nie było aż tak źle.
Mam nową broń.
Zapraszamy do tego, co zawsze. No tak. Podsumowując, mamy nową broń.
Yeah, fuck. Miotacz ognia, fajnie.
Pozdrawiam, I like spam.
Epson.